Teraz już to wiesz, na niego spadła wina. Diabeł wredny jest, ale nie może nic. Przyjąłem rozgrzeszenie i jestem święty, więc mam obietnicę Boga i wszystko teraz mogę mieć. Zbawił mnie Syn, wielki tak jak nikt. Zmienił się czas, Bóg wybaczył mi. Zbawił mnie Syn, wielki tak jak nikt. Zmienił się czas, Bóg wybaczył mi. Kochani, każda wina, niezależnie od tego, jaka ona jest i jaka wina ciąży twojemu życiu, została przebaczona. Jezus Chrystus wziął na siebie każdą winę. Wiecie, mój mąż jako siedemnastoletni człowiek zamordował człowieka. I kiedy spotkał Jezusa, zrozumiał, że nie ma to żadnego znaczenia, jaką winę popełnił w swoim życiu, ponieważ od Boga oddziela nas w zasadzie jeden grzech, grzech niezależności. To, że próbujemy usprawiedliwić swoje życie poza ofiarą Jezusa. Oczywiście cały moralny system będzie podnosił swoje gęby i będzie mówił, no tak, narkotyki można wybaczyć. To, że żona zdradza męża, można wybaczyć. To, że mąż stuka po rogach swoją żonę, można wybaczyć. Łakup, łapówkarstwo można wybaczyć. E, złodziejstwo, owszem, ale morderstwo? Ale chodzi o to, że to jest nasza ludzka waga sprawiedliwości, ale boska waga sprawiedliwości jest zupełnie inna. Oto Boży Syn, Mesjasz, na swoim ciele rozgrzeszył każdą winę. Wszystko to, co ciąży ci dzisiaj. Wszystko zostało rozgrzeszone. Jezus usprawiedliwił każdy grzech na swoim ciele. Dlatego nie musisz chodzić w potępieniu. Nie musisz czuć się winny.
To jest kwestia twojej wiary w prawdę, wiary w to, że rozgrzeszenie, usprawiedliwienie miało już miejsce dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty, na tym starym, szorstkim krzyżu. Jezus umarł męczeńską śmiercią, dał się skatować, dał się ubiczować. Słowo mówi, jak baranek prowadzony był na rzeź i do końca nie otworzył swoich ust, nie zrezygnował ze swojej misji ratunku człowieka. Nie zrezygnował, powiedział: idę, oddaję moje życie dobrowolnie za każdego człowieka. Dlatego Jezus jest królem, jest Panem. Jest napisane, że na to imię zegnie się każde kolano. W tym imieniu jest życie, przebaczenie grzechów, brak poczucia winy, potężne usprawiedliwienie. Nie w religii, kochani, nie w religii. Religia nie usprawiedliwia, religia otumania. Religia pozbawia człowieka to, co Bóg dał, czyli tronu, autorytetu. Nie musisz dzisiaj tak żyć. Nie musisz dzisiaj żyć w poczuciu winy, ponieważ Jezus wziął na siebie całą winę. Wszystko to, co uczyniłeś ty. Jeden na swoim koncie ma drobną kradzież słonecznika z targu, a drugi ma na swoim koncie morderstwo. Trzeci ma na swoim koncie jeszcze inne rzeczy. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo to nie to oddziela cię od Boga. Od Boga oddziela cię to, że sam na własną rękę, używając różnego rodzaju dziwnych rzeczy, pod na przykład religii, próbujesz zbawić swoje życie, uratować. Nie uratujesz. Uratować cię może tylko i wyłącznie ktoś, kto ma w sobie tą substancję. I tym, i tą osobą jest Jezus. Tylko w Nim jest prawdziwy ratunek. I kochani, to nie są religijne słowa. Ja nie opowiadam do was głodnych kawałków religijnych, bo ja nie mam co w życiu robić. Mi dwadzieścia lat temu groziła odsiadka, ponieważ zostałam pociągnięta do współodpowiedzialności za zorganizowanie grupy przestępczej. Znałam w swoim życiu bandziorów, znałam ludzi wpływów, znałam ludzi z pierwszych stron gazet, ale kiedy moje życie runęło, to żaden z tych ludzi Nie uratował mojego życia. Nikt z nich nie uratował mojego życia. Wiecie, co mogli ewentualnie mi dać? Trochę kasy, żebym miała z czego żyć. Ale nikt z nich nie był w stanie dać mi pokoju do mojego wnętrza. I w chwili mojego życiowego dołu zagłady zawołałam do Boga: jeśli jesteś, to odpowiedz. I On odpowiedział, ale najczęściej jest tak, że Bóg odpowiada nie tak, jakie my mamy wyobrażenie. My mamy wyobrażenie Boga i wyobrażenie Jego odpowiedzi. Takiego, wiecie, właśnie maluśkiego bobka. Pomodliłem się do bobka i przyjdzie i mi odpowie. Wiesz, jakąś drobną rzeczą, ale to jest potężny Mesjasz. On jak odpowiada, to odpowiada w niebiańskim stylu. Odpowiada jak król. Kiedy wołasz do króla, to on ci odpowie jak król. I odpowiedział mi w prawdzie. Usłyszałam słowa Ewangelii, że jeśli tu na ziemi nie narodzę się na nowo, nic nie zmieni mojego wnętrza, nic nie zmieni w ogóle tego, co mam w mojej głowie, nic. Żadne pieniądze, żadne znajomości, żadne układy, nic tego nie zmieni. Tylko Bóg jest w stanie odwrócić twój los. Począwszy od tego, że da ci życie wieczne i pewność w swoim sercu, że kiedy tu na ziemi zamkniesz swoje oczy, przejdziesz tylko i wyłącznie do innej rzeczywistości. Zmieni się rzeczywistość twojego życia, ale dalej będziesz żył w Bożej obecności. Ale zbawienie ma swoje jeszcze dalsze też konsekwencje. Tu na tej ziemi będziesz prowadził zwycięskie życie, zupełnie inne życie. Życie, w którym przestaniesz żyć słabym życiem. Życiem, w którym przestaniesz ulegać okolicznościom. Życiem, w którym będziesz, wierząc w prawdę Bożą, chodził po tej ziemi jak prawowity syn i prawowita córka Boga żywego. Będziesz zarządzał jak trzeba, będziesz człowiekiem sprzeciwu, a jak trzeba, będziesz człowiekiem, który zupełnie inaczej też wszystko organizuje. Bóg to Bóg praktyczny. Czy możesz się utożsamić z Bogiem? Tak. Ponieważ Jezus był człowiekiem. To ludzki syn, to ludzki Pan. W ciele zaprezentował nam, jak żyć, jak wierzyć.
Czy będziesz na tyle dzisiaj kozakiem, że zweryfikujesz swoje życie? Rzucam ci dzisiaj rękawicę. Tą rękawicą jest Ewangelia. Ewangelia zbawienia, dobra nowina, ratunek o tym, że dzisiaj możesz zmienić całkowicie położenie swojego życia.